Wygrał!
Drugi jest, nie? Drugi.
Kurwa.
Ej, cicho, bo ja na YouTube'a nagrywam.
Kasper! Nie ma pi... Siemano, ludziska. Ja nie chcę sam biegnąć, bo się
Kurwa, kogo znowu? Siema. Daj mi się, że tu się Hitler kąpał.
Okej, ale kto pytał?
Ty Kimber, ty już wrócił, czy nie? A zapierdolę, kurwa.
Ej, ale króciej, to tak szybko biegnął.
Ten mały w ogóle.
Ej,
13 sekund.
Tak.
Pozdrawiam was, jestem dzisiaj w Kamiennej Górze na zawodach lekkoatletycznych klas 8-7. Za chwilę przegram zawody na biegu na 300 metry, bo mi pczal.
Jak samopoczucia po 300 metrach przez płotki?
No co? No witam wszystkich państwa, no to co, no łatwe było to. Rozjebałem każdego, kurwa, nie mieliśmy podskoku do moich jaj. Człowieku, wygrałem to po prostu, rozpierdoliłem każdego i tyle.
No, może wyprzedzi.
Dawaj, geju! No Mika!
No nie, nie nerwuj.
Full sprint, geju! No dawaj, ciśniesz! Dawaj, Marcel!
Dobra.
Ale ona ręką zahaczyła to do dupy.